Dzień dobry, witajcie. Kolejna wyprawa wędkarska. Rzeka Trent i znowu szczupaki na trupy. Spróbujemy coś złowić. Jestem w tym samym miejscu, gdzie udało mi się złowić moją życióweczkę i próbuję kolejny raz. Mamy ciągle listopad, połowa listopada. Już wam pokazuję, co się dzieje. Czekamy, przerzucamy jakieś czterdzieści pięć minut, godzinę. Zobaczymy, coś się uda złowić. Zapowiada się fajna pogoda, aczkolwiek bardzo zimny poranek. Spokojnie około trzech stopni. Za dwa tygodnie mają przyjść przymrozki. Może się fajnie ruszą szczupaki. Makrel jest dobrą przynętą na rzeki, bo ma bardzo twardą skórę, tak się nie rozwala jak sardynka. Można dać ją nawet w większy nurt. Mam takie haki bardziej na, na dużą makrelę. Nie jest tutaj za blisko głowy, tutaj to damy. O, damy sobie gumkę, żeby ta kotwica była tutaj na środku. Ale ostre kotwice. Tak może być. Tak sobie idzie do wody. Może dalej kawałek teraz. Ładny dołek jakiś tam jest. Zrobiłem trochę przyponów, trochę kotwic, żeby były gotowe. Tu jest jedna chińska stalka, one są dość tanie, dziesięć metrów, dwadzieścia poundów. Nie wiem, to one są takie jakby, niby są dobre, ale są cienkie. Na większe ryby, mniej odporne ogólnie na, na uszkodzenia. Łamią się, także nie wiem, na mniejsze ryby, na mniejsze haczyki używam tego, ale wiążę, nie zaginam y, tymi tulejkami tu w środku, tylko po prostu robię węzły bez węzła. Tutaj na grubego zwierza y, z firmy Tronix Pro pięćdziesiąt L B, ale to już będzie na pewno na różne przetarcia czy załamania bardziej odporne i dlatego to mam zamiar użyć na naprawdę duże przynęty, duże makrele. Konkretny sprzęt, żeby to przeciąć na duże przynęty, duże kotwice przekładamy.
I lecimy tak haczyk karpiowy. Od ośmiu do dziesięciu obrotów. Wracamy ze trzy. Przytrzymujemy sobie, bo to jest cały czas prężynuje. I przekładamy. To nie ma prawa puścić, słuchajcie, nie ma prawa. Jak komuś przeszkadza, to można sobie to obciąć. I drugą kotwicę. Sobie regulujemy, jaką chcemy przerwę, czy na mniejsze przynęty. Ja będę robił na duże, czyli powiedzmy gdzieś tak. Możemy sobie tutaj zawinąć. dziewięć. Wystarczy. I wracamy. trzy. I tu będzie do tyłu. Albo do przodu. To jest, słuchajcie, na rekina. Teraz z tego miękciejszego dwudziestopoundowego mógłbym sobie normalnie zawiązać na dwa razy oczko. A to jest dość sztywne, dlatego użyję sobie tej tulejki. W każdym, w każdym takim zestawie druta, jak kupicie, to macie tutaj tulejki o dobrym rozmiarze. I takie oczko wystarczy. Zagniatam sobie dużą, później mniejszą.
Tu jeszcze sprostowanie, jeśli chodzi o te moje y, przypony, o moje rigi na szczupaka. Ja nie miałem na miejscu, ale to wam muszę pokazać jeszcze. Oczywiście trzeba używać tutaj na to osłonek. Po co są te osłonki? Te osłonki są po to, w razie czego jak jakimś cudem żyłka nam się zawinie tutaj, gdzieś w tym miejscu, to żeby to się nie zerwało. Czy też może się zawinąć oczywiście tutaj, zaczepić i wtedy nam na pewno tutaj przetnie o tą tulejkę. Także te osłonki trzeba, trzeba zakładać. To są takie osłony termokurczliwe, jak używamy do kabli. Można sobie zrobić zapalniczką czy też opalarką. Tak samo tutaj, tu akurat mam niebieski. To jak będziecie opalali, musicie tu uważać, żeby nie przypalić tutaj tej otuliny. To jest takie wrażliwe miejsce, jak nie będzie otuliny, wtedy ten drut będzie się tutaj ugiął i tracił swoje właściwości. Właśnie poprzednio kupione, gotowe przypony tutaj były, widziałem, że były przypalone i tu się właśnie urywały. Krętlika nie muszę dawać, bo będę miał krętlik na agrafce przy żyłce głównej. No i tak to wygląda. I teraz jest to bezpieczne. Słuchajcie, jest branie. Idzie, idzie, idzie. I siedzi. I na to pół, na tą całą makrelkę. Jest szczupak. Musimy znowu jakoś tu zejść, bo woda jest ciągle nisko. Albo jeszcze niżej bym powiedział niż ostatnio. Też ładna ryba. Ojej.
O, ładna ryba. Odpiął się, słuchajcie, jak go tutaj przyniosłem. Zaraz go tu ogarnę ten podbierak i go wrzucę z powrotem do wody. dziewięć pięć, naciągnięte dziewięć pięć. Dobra, dajmy go na razie do wody. Musimy zabezpieczyć tu kamieniem jakimś, żeby nam nie uciekł. Kurde, tyle kamienia, nie mogę dobrać żadnego. Tyle kamieni. Nie może się ruszyć już. Łeb ma w wodzie, niech se poleży. dziewięćdziesiąt pięć centymetrów na całą makrelę. Piękna rybka. O, piękny, piękny szczupaczek. Daję go do podbieraka, niech odpocznie. Go wypuszczam. Ładna klucha. Za dwadzieścia pięć druga. Jeszcze do piątej zostanę. Muszę się trochę rozebrać. Jest niby wiatr, taki chłodny, a zrobiło się tak gorąco, słońce wyszło. I trzeba przerzucić. Jest ogień. Rzućmy kawałek dalej. Wszystko dobrze. Jest branie. Było branie czy nie? No, mogło być. Mogło być. Się nie zaciął. Dobra. Zarzuciłem ile? Nawet nie pięć minut podejrzewam. Albo kraby.
Koniec sesji. Jak widzieliście, jedna rybka, prawie piętnaście poundów, dziewięć pięć centymetrów, fajny szczupak. Drugie branie, które nie było wcięte, nie wiadomo co to było. Fajny dzień, fajna pogoda, dość ciepło. Za dzisiaj dzięki, trzymajcie się połamania. Cześć!